Hej, gierka, którą właśnie oglądasz, leciała na żywo na Twitchu, do którego link masz w opisie. Zostaw łapkę w górę i zapraszam do oglądania. Eko znowu, kropelka, jest fajne. Drugie eko, więc wezmę. Waj? Nie mam itemów na waj. Nie mam żadnej waj, więc nie. Co, adaptive? No wydaje się nawet mocne. Mocny ten bordzik. Tylko tu dwójki same. Wygrywam to? Wygrywam to. Śmieszne. Niech się tutaj kręci coś w tej beczce. Eko 2. Szybki. Jak rolnie tą czwórkę co chce szybko, no to może być ciężko. Poppy znowu grana. Wygrać, czy sprzedaję tą dwójkę? Sprzedaję.
Parę razy już w lobby był. Jest Rengar. Lepszy niż to? Tak. A niech się kręci. Po Yuumi, po kolejnego Rengara. Po prostu. Żeby tak po prostu. Stawię tego. Chcę być silny, chcę winstreaka. Może nawet Galio byłby tu lepszy zamiast tego. Mieć jeszcze silniejszego boarda. Albo Taleblanka nawet. Bo jak to przegram, to bardzo jest źle. Rengar coś tam zrobił. Rzucił itemy. I przegrywam niestety, no. Galio byłby lepszy na pewno. O, no cóż. Szkoda winstreaku, bo nie mam pieniędzy. Obydwoje winstreak. Dobrze, Ziggs. Super. Jeszcze tu Zerik niech się kręci. Ta jedynka po co mi? No ale tych pieniędzy to nic nie mam. Może jakiś augment pieniędzmi jak będzie, to wezmę. Jest Kings pod Street Demony. Tu dwójka, okej. Kolejny Ziggs. Kryta robię na pewno, Morello też robię na pewno. Fajnie by było wejść w level, ale nie mogę, bo nie mam pieniędzy. Biedny jestem jak cholera. Ten Ziggs fajny, szybki. Szczególnie, że tu już para. Mogę dostawić to i niech się kręci. Pewno nie. Chcemy, żeby mi się rolowały.
Jinx druga nie chcę, chcę ją dostawić tylko po to, żeby Street Demonów mieć, dopóki nie będę mieć Niko chociażby. Czwórka jaka jest ze sklepu, żeby tu dostawić, niech się kręci, może pod Branda, może pod Ziggsa 2 szybkiego. Chłop raczej też chce grać to co ja. Już ten Pandora's Bench mi bardzo dużo dał. Redukcja heala nałożona. Wolno się odpala chłopak. Jeszcze ten Tibbers obrzydliwy. Palił się jeszcze, aj karamba. No dobra, no ale dalej nie jest najgorzej. Anka, fajnie by było mu zabrać. Potrzebuję też itemy dla siebie. Aperezisty. Zeri. Zeri na Niko, nie na Zeri. Bo mi się pojawia ta dziewczynka do rolowania i Zeri. Jest i on, dobra. Niech się na dwójce od razu roluje, czemu nie? Wejść w level, dostawić to, lepsze street demony. Tutaj aperezisty. No i ładnie to wygląda. Serafin 3. No trochę pierdolnie ta Serafin. Niestety. Za mało, za mało, niestety. Kropelka, biorę. Teraz mieczyk tylko i mamy full itemy na Ziggsa. Potem coś dostawić na Branda jeszcze, ewentualnie na tą Samirkę, ale to Samirka na 9. Tako. Ale bombę mi sprzedał. Na ten moment mu nic nie zrobię. Szybko mi padł front. Coś zabiję jeszcze.
Yumi. Dopiero na levelu. Shaco 3 hitnął. Jest i piękna dziewczyna. I Rengar. Tutaj miecza potrzebuję, ale Rengar 3 jak wpadnie, to fajnie, ale przyszłości z nim nie wiąże jakiejś. Nie. Kryt niech będzie większy. Większa szansa, większe obrażenia. Rengar. Jeden Rengar do trójki na nim. Tak naprawdę to chyba wolę i tak Mundziaka tutaj. Jest brancik. Jest i mieczyk. Pięknie. Dalej czwórki chcę, żeby mi się rolowały. Redukcji MRS-ów nie mam. To wystarczy? Wystarczy, dobra. 9000 chłop zrobił. Wow. W sumie to Rengara, znaczy Renektona wezmę, bo i tak mi się rolują itemki, a jest najwyższym kostem. Poza tym redukcja heala tutaj, nie, tu mam redukcję heala, to nie potrzebuję na froncie. Chyba zamienię tutaj. Vex Leona, nic ciekawego. Piątka niech mi też się roluje. Ten Rengar też coś robi na tej trójeczce, nawet bez itemów. Skoczył w backlane, zabił szybko, więc też porządnie. Poppy 3. Okej, Rengar coś tam zrobił, pociachał. Czy to wystarczy? O nie. Hitboxy jak w Lidze Legend. Pomiędzy trafia, zabija obu.
Piękne itemy. Mech. Randuin. Ten z X3 może. No nikt nie ma tego Ziggsa, więc mogę go grać. Uff, blisko było. Tamtego na trójkę, czy wchodzę w level? Nie ma. Wystarczy. Dobra, on tankuje bardzo dużo. Jeden z X. Też przygarnę, nie będę narzekał. Nikt mi nie zabiera tego Ziggsa, nie? Mam to. Uff, pięknie. Boom! Jedna RK 12 damage'a. No z woli nie ma, ja wygrywam gierkę, no. Dobra, ale pierwszy go zone-shotowałem, więc dobra. Dobra, gierka top 1 raczej. Czy tutaj? Coś na Samirę jest. Oj.
Jeszcze jeden cast i she's dead. Tutaj top 2 już mamy, dobra. No to może wejdę po prostu w dziewiąty. Może być i Garen, cokolwiek. Dobrze wyszło, że to zrolowałem po prostu. No i bomba w cały front leży. Cały backlane leży. GG. Jeszcze Samirkę jakąś zgarnąć. Samira. No i drugiej nie ma. GG's. Dobra gierka. Top 1.